Idea Nocy Muzeów jest taka, aby udostępnić właśnie muzea czy inne instytucje kultury zwiedzającym w takich nietypowych godzinach, czyli późnowieczornych lub nocnych. Oprócz tego chodzi oczywiście o upowszechnianie kultury, prezentowanie tego dziedzictwa kulturowego i narodowego, ale też o to, żeby pokazać, że muzea wcale nie są nudne. I myślę, że dzisiaj to udowadniamy. Dzisiaj otworzyliśmy się o godzinie siedemnastej i jesteśmy dostępni aż do północy. Wydarzenie jest przeznaczone absolutnie dla wszystkich, czyli dla małych dzieci, dla dorosłych, nastolatków, seniorów i całe, wszystkie te grupy wiekowe, całe rodziny tutaj spotykamy. Dzisiaj to jest właśnie ten moment, kiedy w muzeach można zobaczyć dużo więcej, czyli dużo więcej atrakcji, warsztatów, pokazów, nawet koncertów, a również to, co na co dzień skrywają magazyny.
Bardzo mi się podoba. Jestem tu kolejny raz i jestem zachwycona.
Dawno mnie tu nie było i z chęcią, z chęcią odwiedziłam muzeum, zwłaszcza, zwłaszcza zamek, w którym ostatni raz byłam jeszcze jak był w trakcie remontu albo nawet przed. <laughs>
Podoba nam się bardzo. Byłyśmy też w tamtym roku i też nam się podobało.
Biżuteria. A w ogóle obrazy są piękne. No podobało mi się, dużo rzeczy jest piękne. No wszystko jest piękne.
Podoba mi się fajnie, naprawdę, że jest tak pięknie. Dawno tu nie byłam, to jest wszystko pozmieniane, no pięknie jest.